Ewangelii według świętego Łukasza. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musicie, musi się wszystko wypełnić, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma, i rzekł do nich: to jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie, w imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Chwała Panu.
Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma. To, co się wtedy wydarzyło, zostało to zapisane dla nas, abyśmy też mieli tą ufność i pewność, że właśnie Duch Święty jest nam dany po to, aby oświecać nasze umysły, abyśmy mieli w sobie mądrość Bożą. Bo to światło Ducha Świętego, ono po pierwsze daje właśnie zrozumienie Pisma Świętego, ale też w codzienności można powiedzieć, że nas prowadzi, daje nam podejmować dobre decyzje. I możemy się o tym przekonać, zarówno w życiu rodzinnym, zawodowym i społecznym. Jak to się przekłada na ludzkie wybory. Jak to bardzo widać, gdzie, gdzie jest ta mądrość Ducha Świętego, Jego światło, a gdzie jest zwiedzenie. Gdzie jest brak rozeznania takich podstawowych wartości.
Także to, to oświecenie Ducha Świętego, Jego światło jest nam bardzo potrzebne w każdym momencie naszego życia. Ale tutaj w kontekście tego słowa myślę, że jest to przede wszystkim dla nas przypomnienie, że mamy być świadkami Jezusa. Duch Święty nas uzdalnia do tego dawania świadectwa. Do tego po pierwsze, aby żyć Słowem Bożym, aby je realizować w codzienności, bo to nie, nie tylko chodzi o to, żeby zrozumieć Słowo Boże, ale ono ma nas przemieniać tak, abyśmy postępowali inaczej. Choćby wszyscy myśleli, mówili i postępowali w jakiś sposób, który jest przeciwny Ewangelii, my przez moc Ducha Świętego zostajemy uzdolnieni i jeśli tylko jesteśmy wierni, jesteśmy w stanie żyć tak, jak nas nauczał Pan Jezus. I jesteśmy w stanie Go naśladować. I mało tego, jesteśmy w stanie mocą Ducha Świętego przemienieni stawać się drugim Chrystusem dla świata. To znaczy uobecniać Jego, Jego miłość miłosierną w świecie, Jego przebaczenie, Jego pochylenie nad potrzebującymi. Myślę, że w naszych czasach to jest coraz, przynajmniej w naszym kręgu tu kulturowym, coraz więcej jest tych potrzebujących, tych ubogich w wymiarze duchowym. Że im bardziej ludzie są bogaci, zasobni w dobra materialne, tym bardziej widać to zwiedzenie i tą nędzę duchową. I my jako świadkowie Jezusa właśnie mamy przynosić to światło Jego nauki i Jego miłość, aby nie zostali porzuceni, bo jest taka pokusa, że a skoro tak żyją, tak głupio wybierają, to niech sobie tak żyją. Ale Pan Jezus tak nie myśli i my też musimy mieć to na uwadze, że nie możemy ich porzucić. Oczywiście nie możemy się im narzucać w jakiś sposób, ale swoją osobą i swoim myśleniem, ale możemy zawsze ich przygarniać w duchu, nosić ich w sercu i przedstawiać ich Bogu, aby się opamiętali, aby otworzyli się na Ducha Świętego, aby wyszli, wyszli z tych ciemności duchowych, z wszelkiego zwiedzenia i mogli wolnym sercem dokonać wyboru, opowiedzenia się za Jezusem. To myślę teraz jest takie szczególne dla nas zadanie, kiedy widzimy, że ewangelizacja jest coraz trudniejsza, jest coraz trudniej docierać z tym przesłaniem dobrej nowiny do ludzi, bo nawet nie chcą słuchać. Tak wielu jest zajętych czym innym, mają upodobanie w innych spotkaniach, wydarzeniach.
No ale właśnie, my nie możemy się opuszczać rąk i tak Pan Bóg nas, myślę, prowadzi, że jeśli nie można dotrzeć ze słowem, to zawsze można dotrzeć z modlitwą. I chwała Panu.